Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj witam was tutaj z graczami serwera minexyz kropka p l. A więc co? Lecimy! Okej, wam dziękuję, e, dziękuję wam za wystąpienie. E, no i co? A my sobie na sam początek filmu dynamicznie otworzymy, e, dwa klucze minera, które rozdawali administratorzy na czterdziestu graczy. Jak widzicie, e, ilość graczy na serwerze dynamicznie się zmienia, a my sobie zrobimy mały opening. <laughs> Zobaczymy, co dropniemy. O, co to jest? O, klucz minera, a nie. O nie, jest tak diamentów. Tak to jest słabo. Diamenty nie są jakoś tak, myślę, warte. Ja mam trzy staki ponad, a teraz? A nie, jabłuszka. No troszkę słaby lód, no ale e, nie wszystko, a właśnie, możecie wbić na Discorda, e, ale nie wszystko e, dobre wydropi. E, a my sobie teraz pójdziemy e, do mojej bazy, e, mojej kanciapy. Tutaj mi się, e, kaska produkuje. Tu ogólnie też, e, jednego dnia zostałem napadnięty, sobie, kiedy sobie tutaj w nocy, e, grywałem i wiem, że tutaj, e, osoby z tego państwa mają, e, homa, więc, e, e, oczy, oczywiście, e, więc, e, no, będzie trzeba uważać. Ogólnie no walczyłem, ale ostatecznie uznałem, że ucieknę, bo, e, mogę do ciebie, dobra, no niech wbija <laughs> jak chce pokojowo. Ja tutaj będę <laughs> gotowy. E, to T P A. Jak zacznie nas klepać, to tak już, e, dupa będzie, nie? Chociaż czekajcie, sobie przygotuję. Na wszelki wypadek. Chyba mój gość przybył właśnie. Chatmod tutaj nas zaszczycił. Witam. O, czy to jakieś itemki? Cherry sapling i czerwony banner. Czyżbym dostał flagę Japonii i drzewo wiśni? Sprawdźmy, co dostaliśmy. A nie, dostaliśmy flagę Związku Radzieckiego. E, chyba. No powiedzmy, że to jest flaga Związku Radzieckiego. E, i sadzonkę. E, dziękuję ci bardzo za ten, e, upominek, ten skromny dar. Pozdrawiam cię na filmie oczywiście. E, a tutaj gdzieś zasadzi-, zasadzimy sobie to drzewko. A właśnie, szalkera. A flaga Chin! <laughs> O Jezu! Dzie-, dzięk-, dziękuję. Dziękuję. Nie szczaiłem, że to jest flaga Chin. A co my dzisiaj będziemy robić? E, w sumie nie wiem. E, a, ogólnie wam mogę pokazać kilka zmian na serwerze. Oczywiście pójdźmy sobie spawn. E, dodali, e, ukośnik warp P V P. Możecie się tutaj nawalać. E, tylko...
Yy, nie chcę na razie tam wchodzić, wejdziemy na koniec filmu, obiecuję wam. Yy, I tak. Dodano nowe kategorie w sklepie. Dodano na pewno bloki, bo wcześniej nie było. E, trochę ich tutaj jest, to pewnie... Ja wiem, że to pewnie będzie jeszcze rozbudowywane. E, na pewno to będzie rozbudowywane, a nie pewnie. E, no, dodano jakieś nowe bloki, dlatego te kategorie tak się też e, wydłużyły. Znowu złe kliknąłem. Tutaj akurat nic. O, ale dodano jeszcze kilka e, rud. Dodano to, to, to i to. Mogłem po prostu nazwę tego powiedzieć i też zmieniono ceny. E, <clears throat> e, pójdziemy sobie teraz do Netheru. Tylko problem z Netherem jest taki, że um, też już rozmawiałem o tym z adminem jednym, e, żeby dodano warp Nether czy coś takiego, bo zaraz wam przedstawię problem, bo no właśnie, o to chodzi w tym problemie, że każdy się respi w tym samym miejscu. Czyli to oznacza, że w zasadzie ktoś mógłby sobie za mną wejść, by czekać i mnie zabić. Dlatego ja mam tam jakieś komendy ukośnik home przyszykowane. Oj, ale byłoby słabo, gdybym tam wpadł. Nie gadaj. Ale tej. Ja bym musiał... O, o, ale blisko było. Ale epicko. Dawaj mi go. I co jest? Gin. No i dobrze. Ej, a czemu nie mogłem tego podnieść? Dobra, ej. Ej, dobrze, dobrze. Nice, nice. Chcecie trzy kluczyki? Oczywiście, że chcę, jak admin daje. Ja chętnie przyjmę. Zrobimy sobie pewnie jeszcze jeden opening. W takim więc, w takim też układzie. To ma looting? Nie. A by się przydało. Eee, pozwiedzajmy sobie tutaj. O, ale bieda. O, może coś fajnego? Eee, to jedynie wezmę. O, mamy trzy klucze minera, fajnie. E, odłożę je sobie do E C, żeby nie było, że ten... Dziękujemy. Żeby nie było, że zginę z tym jakoś e, idiotycznie. E, no jak widzicie, administratorzy fajnie tutaj e, są, dają. Mam nadzieję, że też nie będzie za często dawane, bo potem ich wartość, no, słaba będzie. Ale na pewno jest to jakiś start dla kogoś też. No, nie wszystko jest dobre w tej skrzyni, to też musimy mieć na uwadze. Ogólnie to zrobiłem sobie e, screen akordów na cięciu. E, zebrałem tam jakieś itemy, możemy teraz chociażby sobie sprzedać ten e, kwarc za fajną cenę. E, powiedzmy, uu, no widzicie, tysiąc dwieście dolarów, a tam jak do-, zostanie dodany warp Nether, to na pewno będzie łatwiej to wszystko pozdobywać. E, pójdźmy sobie do domu.
I teraz sobie zrobimy opening. I jak obiecywałem na koniec filmu, e, ten. Jeszcze pójdziemy się pobić. E, nie wiem, czy to teraz, e, bo twierdzę przelutowałem, nie widziałem nawet spawnerów. Na pewno się tam jeszcze wrócę, o ile kogoś tam jeszcze nie będzie. Odłożę te fajne rzeczy. Home'a tam niestety, <clears throat> Home'a tam niestety nie mam, bo no, można mieć tylko jednego home'a. Mam w tej swojej kanciapie na razie, bo jest to dosyć wygodne. Może poza filmem to pozmieniam. No bo wiecie, w tej kanciapie jest dosyć bezpiecznie. Tam się tepnę, nikt mi nie wlezie, nie? A tutaj to trochę czasu zajmuje teleportacja. No i cholera wiem, czy tutaj coś czekać na mnie nie będzie. Ale dobra. Pójdźmy zrobić sobie opening tamtego ten. E, oj, co to był za dźwięk? E, tych kluczyków. Zobaczymy, co nam wydropi. Okej, i co nam wydropi na sam początek? Może coś fajnego? Aj. E, co dostaliśmy? E, file. Dostaliśmy dwadzieścia jabłuszek. E, aj, szkoda. Zobaczymy, co dalej. Ej, dostaliśmy beacona. Ale fajnie. Tak trochę się wyciszyłem na chwilę z głosem i z emocjami, ale fajnie, fajnie. I co dalej? Nie gadaj, że buty dostaliśmy. A mi tylko butów brakowało. Cover me in debris. Pog. Pog można powiedzieć. Jesteśmy cali netherite'owi. Teraz by się przydało to wykorzystać. To sobie odłożymy właśnie na tym śmiesznym homie. Beacona też na razie tutaj zostawiam. Poza filmem zacznę budować. Można nawet, nawet tutaj wybuduję ten beacona. Właśnie tą kanciapę zastąpię tym i zacznę się gdzieś indziej e, przenosić. O, co tutaj się dzieje na czacie, że musiał zostać zablokowany. siedemdziesiąt osób! Wow! Świetnie. Tej. Polecam wam wbić, bo jak widzicie, serwer nie zaczynał najlepiej, ale teraz to się gra. Teraz to jest naprawdę fajna rozgrywka, myślę. E, a warp P V P. No bo teraz jest z kim tutaj grać, nie? Okej. Okay. To ewentualnie sobie odłożę. Chociaż... Uj, nie wiem. Kilof sobie odłożę, bo głupio stracić kilof, a po co mi kilof na P V P? No a set się straci, to się straci. No co, co ja powiem? U, tego się boję. Chociaż nie wygląda jakoś aż tak groźnie. O, <laughs> czyżby mój skin obok mnie? Ja mam troszkę innego, bo ja mam inne oczy i on ma też inny kolor. Czy mogę soja? Możemy.
Dobra. Chciałbym się z kimś pobić, to no co, wyjdźmy. Jej, chodź, chodź za linię, to nie brzmi jak kusząca oferta sojuszu. Ale dobra, wyjdę za linię. I co? O, no wybacz, e, graczu o podobnym skinie, ale no, o, to chcę kogoś, chcesz się z kimś pobić, tak? No bo o to chodzi w P V P. Oj, oj, sorry, przestraszyłem się. Sorka. A, nie mogę pisać. A nie, bo czat jest zablokowany. <laughs> E, dobra, chodź. E, od, oddam te itemy. O, oddam je, żeby nie było, nie? Ja tylko tutaj się pobić przyszedłem. To też oddam. O, o, oj, przepraszam. Przepraszam was najmocniej. O, kuźwa. Ej, no pomóż, bro. Help me, please. Dobra, chłopie. Bijemy się. O, na Torrensach teraz będziesz. Dobra. Stary. Możemy się dogadać, nie? Kurde, ale byłoby śmiesznie, jak dopowie, dopóki jest zagadany, to ja stąd uciekam. Przepraszam, że ten, no uciekłem z walki, ale no powiedzmy sobie szczerze, ja bym ją przegrał. E, te item gdzieś tutaj wyrzucę, więc no, mogą sobie zawsze podnieść, tak? Ale no, no co zrobię, czat jest zablokowany, nie pamiętam ników. Dziękuję wam za obejrzenie filmu. Widzimy się w następnym na tym serwerze albo w jakimś innym. Teraz, z racji, że mam ferie, filmy będą się pojawiały częściej. No więc co? Cześć!